25 października w sali sesyjnej Świętochłowickiego Magistratu zebrała się Rada Miejska na 26. w tej kadencji sesji. W porządku obrad posiedzenia znalazło się kilkanaście projektów uchwał. Zanim jednak Rada pochyliła się nad nimi, do grona radnych przyjęto Zofię Pogodę, która objęła mandat po skazanym prawomocnym wyrokiem Jerzym Lesiku. Po ślubowaniu nowej radnej wszyscy zgromadzeni wysłuchali sprawozdania z działalności prezydenta Świętochłowic w okresie międzysesyjnym. W dalszej części Radę zapoznano z informacjami dotyczącymi wykonania obowiązku złożenia oświadczenia o stanie majątkowym za 2015 rok przez osoby ustawowo do tego zobowiązane oraz z informacjami na temat oświadczeń majątkowych radnych. Po wysłuchaniu informacji radni przystąpili do podejmowania uchwał. Pierwsza z nich związana była ze zmianami w budżecie miasta na rok bieżący. Kolejna dotyczyła organizacji wspólnej obsługi finansowo-księgowej, administracyjnej i organizacyjnej dla przedszkoli, szkół i placówek oświatowych miasta. Rada uchwaliła także zasady, tryb i wysokość cen za korzystanie z gminnych obiektów i urządzeń użyteczności publicznej o charakterze sportowo-rekreacyjnym pozostających w posiadaniu Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka. Podczas sesji rozpatrzono również skargi na prezydenta Świętochłowic, dyrektora Ośrodka Pomocy Społecznej i funkcjonowanie Miejskiej Biblioteki Publicznej. Na zakończenie sesji radnym przedstawiono odpowiedzi na interpelacje i zapytania oraz wolne wnioski przez nich zgłaszane. Relacje z obrad sesji w dwóch częściach oglądać można na naszej antenie oraz kanale YouTube Śląskiej Telewizji Miejskiej.
Wyborczy Razem dla Świętochłowic z Dawidem Kostempskim.